Powiem panu, co załatwiłem w Białym Domu. Mam nadzieję, że pan to słyszał. Udało się ulokować Polskę w pierwszym koszyku mikrochipów i dzięki temu będziemy mieli dostęp do najnowszych technologii. Tę rzecz udało się załatwić kandydatowi na urząd prezydenta, a nie rządowi Donalda Tuska. Warto o tym wspomnieć. Akurat o cłach nie rozmawialiśmy. Ja nie wiem, gdzie się cieszyłem z tego, panie wiceprzewodniczący. Chyba znowu pan trochę za daleko poszedł.
Pokażemy w internecie.
Natomiast jeśli chodzi o cła pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską, nie są one ani dobre dla Stanów Zjednoczonych, ani dla Unii Europejskiej, ani dla naszej ukochanej Polski. To jest rzecz naturalna. My jesteśmy natomiast dzisiaj w nieco innej sytuacji niż inne kraje europejskie, bo mamy deficyt handlowy w relacjach gospodarczych ze Stanami Zjednoczonymi. Kupujemy od Amerykanów i broń, i kupujemy gaz. I powiem panu, jaka byłaby recepta na to wszystko. Gdybyśmy mieli premiera, który nie obraża prezydenta Stanów Zjednoczonych i gdybyśmy mieli premiera i rząd, który rozumie, że przy prezydencji Polski w Radzie Unii Europejskiej trzeba być liderem Unii Europejskiej w relacjach transatlantyckich i gdyby pan nie pozostał teoretykiem, tylko praktykiem, to mielibyśmy forum do dyskusji ze Stanami Zjednoczonymi i być może tego ruchu Donalda Trumpa by nie było. No ale niestety jesteście tak antyamerykańscy, że nie potraficie budować tych relacji.